Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego opony z homologacją są lepsze od zwyczajnych aftermarketowych produktów. Tutaj mamy przykład opony z homologacją do Audi marki Nexen. Przede wszystkim opony z homologacją wykonane są pod konkretne wymagania producenta. Producent stawia bardzo wysokie wymagania dotyczące materiałów, z których są zbudowane opony. I to już jest ta pierwsza, najważniejsza różnica. Jakość materiałów użyta do wyprodukowania produktu z homologacją. Po drugie, opony z homologacją są dedykowane do konkretnej linii pojazdów, do konkretnej linii modeli, do konkretnego producenta opon, więc te opony też zdecydowanie inaczej, lepiej będą zachowywały się na pojeździe, do którego są homologowane, niż opony po prostu z aftermarketu, które są takimi totalnie uniwersalnymi produktami. Oto pierwszy przykład. Spójrzcie na jakość wykończenia tutaj wszystkich klocków na oponie. Ona jest idealnie wyprofilowana. Druga ważna rzecz to waga tej opony. Opony z homologacją zasadniczo są o jakieś 20% lżejsze niż opony bez homologacji. Dlaczego? Dlatego, że są wykonywane na zupełnie nowych, innych, no i nowszych maszynach. Skąd wiemy, że opony są z homologacją? Na każdej z opon będziemy mieć takie oznaczenie, w tym przypadku AO, czyli homologacja do Audi, MO to homologacja do Mercedesa, gwiazdka to homologacja do BMW, NO to homologacja do Porsche, etc., etc. Tą wiedzę możecie bez problemu nabyć w internecie. Natomiast jeżeli macie pojazd i jest dedykowana opona z homologacją, zawsze, ale to zawsze wybierajcie ten produkt. Naprawdę warto, zobaczycie, że wasz pojazd zupełnie inaczej się prowadzi niż na oponach aftermarketowych. A po opony z homologacją zapraszam na motohurt.com, największy skład nowych opon dostępnych od ręki w aglomeracji warszawskiej i hurtowe ceny opon na motohurt.com.